Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj recenzja produktu od firmy CARLAB. Jest to Traffic Film Remover, czyli produkt, który ma Wam posłużyć do przeprowadzenia mycia wstępnego w okresie jesienno-zimowym. No i tak naprawdę nie tylko. Jest to wysoce zasadowy produkt do właśnie przeprowadzenia tego mycia. Możecie go użyć dwojako, a ja teraz chciałbym Was zaprosić do części praktycznej, w której pokażę Wam, jak on się sprawdzi na już właśnie tak przygotowanym, ubrudzonym samochodzie. No i co? Zapraszam do oglądania.
Szanowni Państwo, Traffic Film Remover T F R to są produkty, które najczęściej używane są w okresie jesienno-zimowym. Mają usuwać ten przyklejony do lakieru film drogowy, którego no, niestety na myjce bezdotykowej nie usuniecie.
Ale tutaj w przypadku T F R-a od CarLab jest to wszystko tak bezpiecznie rozwiązane, bezpiecznie opisane, że nie jest to produkt, który ma zrobić sto procent roboty, że on wszystko usunie. Nie. Tutaj jest zaznaczone, że ma on pomóc usunąć, ma on delikatnie wzruszyć ten brud, który ten film drogowy, który jest na lakierze, ma go zmiękczyć i pomóc Wam go usunąć, a nie żeby usunąć go do zera. Bardzo mocno skoncentrowany, jeżeli chodzi o opryskiwacz, to jeden do czterdziestu do jeden do sześćdziesięciu. Ja oczywiście sobie tutaj wybrałem te najsłabsze stężenie, żeby zobaczyć, jak w najsłabszym stężeniu produkt sobie daje radę. Czy będzie on wydajny, czy będziemy musieli walić tutaj jakiegoś mocarza. Jeżeli chodzi o pianownicę, jeden do dziesięciu i jeden do dwudziestu. No i też najsłabsze stężenie. Finalnie wyszło tak, że na opryskiwacz, na całe auto wlałem dwadzieścia chyba cztery mililitry tego produktu i na pianownicę też gdzieś w tych granicach było dwadzieścia cztery albo dwadzieścia, już teraz dokładnie nie pamiętam, ale jest to bardzo mała ilość, bardzo znikoma ilość i przy, przy takim litrowym opakowaniu uwierzcie mi, że ten produkt wystarczy Wam na bardzo długo, nawet jeżeli w miarę regularnie myjecie samochód. No i teraz tutaj dla mnie zaletą, co przede wszystkim jest zaletą właśnie ten bezpieczny opis, jeżeli chodzi o produkt, naprawdę każdy, kto nie rozumie detailingu, po przeczytaniu tego opisu będzie wiedział, do czego tego produktu ma użyć. Wszystko macie czarno na białym. Jeżeli chodzi o zapach, tutaj też jest uwzględniony zapach chemiczny, jest opisane P H na opakowaniu, więc to są takie elementy niby błahe, no niby nic nie wnoszą, a ja uważam, że dzisiaj, gdzie mamy dużo takich fanatyków, ludzi, którzy chcą zacząć przygodę, jest to bardzo ważne, żeby właśnie zawierać jak najwięcej takich wartościowych informacji na opakowaniach, po to, żeby uniknąć później problemów czy rozczarowań. Jeżeli chodzi o pracę w oprysku, możemy go sobie wrzucić na felgi przed myciem właściwym, możemy sobie go wrzucić na lakier. Ja tutaj wrzuciłem sobie go na maskę, żeby zobaczyć, czy tam po trzech czterech minutach przy takiej temperaturze w okolicach trzech czterech stopni, czy coś będzie się działo. Produkt długo pracuje, nie zrobił tam krzywdy, jednak element testowy to zawsze jest mniejsze ryzyko, że coś tam się stanie, bo mi na tym elemencie nie zależało. Ale nie zauważyłem tutaj nic negatywnego. Zrobił swoją robotę i przygotował mi ten element, nie zaburzył hydrofobowości, chociaż już ona gdzieś w niektórych miejscach była zaburzona przez inne produkty, ale on tutaj krzywdy nie zrobił na ceramice. Po prostu pozwolił mi wstępnie przygotować ten lakier na to mycie właściwe, mycie mechaniczne. Jeżeli chodzi o później dywaniki również, to jest taki dodatek, gdzie myjecie sobie auto oczywiście na zewnątrz, macie gumowe dywaniki zimą i chcecie je po prostu też przygotować. Nie musicie tego robić A P C w garażu i pędzelkiem, możecie to zrobić właśnie wstępnie również T F R-ami bądź innymi produktami zasadowymi, które macie przygotowane do mycia wstępnego waszego auta, to jako dodatek. No i przechodząc dalej, Czarny samochód. Na czarnym samochodzie te zabrudzenia widać zawsze bardzo mocno, od dołu robi się siwy, wygląda to mega dupnie. No i tu Wam powiem tak, najlżejsze stężenie tego T F R-a, no nie było to jakieś spektakularne usunięcie, że była taka konkretna linia, ale było widać tą różnicę, że takie dobre pięćdziesiąt procent tych zabrudzeń produkt pozwolił usunąć. Było widać różnicę między tą częścią przednią i tą częścią tylną, więc uważam, że tutaj w tym najniższym stężeniu naprawdę taki wyhodowany brudek poradził sobie bardzo dobrze. No i to, tak jak wspominałem, przekłada się też na jego wydajność, chociaż mówię tutaj takim najlepszym i najbardziej bezpiecznym rozwiązaniem jest po prostu dobieranie stężenia produktu adekwatnie do poziomu zabrudzenia Waszego lakieru. Piana aktywna. Tutaj dobre rozwiązanie, ponieważ ja sobie bardzo lubuję piany aktywne zasadowe, dlatego że latem pomagają mi na przykład no, usunąć owady, robią to wszystko, nie muszę używać większej ilości produktu, dlatego piany zasadowe również latem. Stężenie w tym przypadku jest zupełnie inne, ponieważ pianownica P A ma troszeczkę inną rotację wody z tymi płynami, które są wlane, więc tutaj trzeba to wziąć pod uwagę, że to stężenie będzie inne. Ale piana jest taka mocno po środku, nie jest bardzo gęsta, nie jest też to takie mleko. Powiedzmy takie czterdzieści pięć procent z tych wszystkich gęstości, które ja już akurat tutaj znam i które doświadczyłem, ale co istotne, że ta piana jest bardzo stabilna, ona nie ścieka mocno z samochodu i widać, że ona pozwala sobie naprawdę na długą pracę. Spłukiwanie, no to tutaj wiadomo, w zależności od tego, czym płuczecie, tym więcej czasu musicie spędzić przy tym wypłukiwaniu. No i żeby nie zostawić nigdzie pod uszczelkami, we wnękach, żeby to Wam nie zaschło, bo każda chemia, która zasycha, zostawia największe spustoszenie. No i tutaj, moi drodzy, tak naprawdę ja większych uwag co do tego produktu nie mam. Linki, jeżeli chodzi o zakup, ceny i tak dalej, będę Wam zamieszczał jak zawsze pod opisem do filmu, a to tylko z tego względu, że każdy sklep ma różną cenę. Nie chciałbym tutaj uogólniać, więc w przypadku tego produktu będziecie mieli oczywiście link pod spodem. Tam sobie zajrzyjcie, wybierzcie sobie sklep, w którym chcecie to kupić. Dla mnie, jeżeli chodzi o produkty od CarLab, na razie nie używałem ich zbyt wiele, też dla Was wiele z nich nie recenzowałem, ale uważam, że jest to coś, coś ciekawego i coś skutecznego. Na razie nie dałem się zaskoczyć tutaj niczym negatywnym. No, niektórzy mogą powiedzieć, że opakowania ich nie kręcą, bo wiadomo, jak ktoś jest wzrokowcem, to taka butelka można powiedzieć, że jest jakąś taką butlą marketową, a tutaj w tym przypadku no, liczy się wnętrze i to jest tutaj istotne, tak jak przy dobrej książce. Także moi drodzy, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bawcie się, dzielcie się tymi materiałami. Liczę, że te materiały coś do waszego detailingowego życia wniosą. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczyska.